Halo widzowie, dzisiaj jest już ósmy odcinek serii Pedro Gonzo. Dzisiaj będzie mocny odcinek, sam tytuł swoje mówi. Co? Kto dzwoni? Kto dzwoni? Kto dzwoni? Proszę lajka sobie, bo ktoś do mnie dzwoni, ja szybko. Rzeczywiście. A to nie wy dzwonicie do mnie? Komórą muszę. Nie, muszę rozłączył się za szybko. Co mu chodziło temu typowi? Kto do mnie dzwonił? Kto do mnie dzwonił się pytam. Geralt. Najwyraźniej.
Hey, what can I do for you?
Co chciałeś? Co? Robimy drive-by i rozwalamy wagosów? Zaraz będę.
Call me back once you decide.
Sami słyszeliście, Geralt, no mamy akcję grubą. Szybko się przebieramy i robimy to. Raz, dwa, trzy. Ja pierdzielę. Ubierzemy się? No nie wiem jak. Chyba na balasów będzie. A dobra. Na zielono się ubierzmy. Dobra, lecimy do naszej fury. Karabin jest w niej. Co tu mamy? No mamy w furze karabin, kanistra i kij baseballowy, kastet. Dobra. Mówię, że sami robimy drive-by'a. Więc sami za tę misję 25 kawałków. Bardzo, bardzo ta misja się opłaca. Z dwóch względów. Kasa się zawsze przyda. Zawsze, uwierzcie. A druga, że familia stanie się lepsze. Że sami zrobiliśmy to, że Vagosi oni są troszkę lepsi. Kupiliśmy od nich furę plus 100 koła. No i te drugie. Tego Nacho czy tego Corteza. Jak on się tak nazywa? Dobra. Robię cięcie najwyraźniej. Zaraz tam będziemy. Geralt napisał, że to jest jakiś kolo, który ma dla nas spluwę. Kompaktowe SMG. Uzi. Kurde, to jest tyle ziomku, że wyróżniający się jest na zielono. Spytaj, podpytaj, może to będzie on akurat. Dużo ich jest. To nie jest za trudne. Zielone. Ma bardziej ma koszulę, spodnie z tego ziomu. Jeszcze poszukamy chwilę. I zaraz znajdziemy. Czemu mi to się głupie radio włącza? To nie wiem.
Nie no. Bez jaj. Bo ziomka nie ma. Ja poszukam. Bo ta akcja będzie w dzień najwyraźniej. Ale znaleźliśmy tego gościa. No i on nie tak bardzo OG i że no po prostu to robi. Masz te? Dzięki. Jeszcze wszyscy na mnie... Koś. Wytyfy. Co się stało? Przecież chłopiec sam sprzedaje Uzi. Nie no, to są Aztecy na bank. Są pierdzieleni Aztecy. Co włączymy OG piosenkę i lecimy. Jedziemy. Słuchamy ładnego radia, ale kończymy, łapiemy. Nie, to są jakieś jak w fiucie. Odstrzelicie gruba. Odstrzelicie grubasie? Odstrzelić się? Masz. To swoje.
Cock-sucking asshole. Nobody steals shit from me.
Ja broń wyjąłem. Wypieprzaj. Debilu. Są jakieś się, czy co? Ale tych ludzi, sami tych ludzi staram się zrozumieć. A to mi nigdy nie wychodzi, bo są takie głupie ludzie. Wybita szyba. Dobra, robimy to. Jak to się... No dzięki. Ojej, kiedy ten znacznik, nie wiem. Tak, tak. Tak, tak. Jedziemy. No to będzie dobra akcja. A gości o tutaj... Nie, ja się tam wpierniczam. Żadnego drive'a nie będę robił. Mam do tego ludzi. Trzeba ich odstrzelać. Gincie gości. Handlowaliście moją metą.
You send shivers up my spine. You send shivers up my spine.
Masz to swoje psie. No co powiecie, no? No?
You send shivers up my spine.
Mam... Zaraz padnę, jak pies.
You send shivers up my spine.
O kurwa. No, żryjcie to. Jak ja trafiam. No co ten drive-by? To jest tylko napierdzielanka. Nice, close. Żryj to, Wagosie! Jeszcze jeden, tylko jeszcze jeden, tylko jeszcze jeden. Nie ma ugody. To się rozkaże. Mam go. Chyba wszyscy. Reszta też. Jeszcze ja jestem na pewności. Lecimy szybko na tamto.
Gdzie?
Like Starbucks red trade now, baby.
A.
Coming on the baseline now, go crazy.
Tam popularki. Tego nie jest karetę. Dobra, łapówka policji zawsze się należy. Żeby byli wolni, w końcu się czytają zakony. Rozumiecie, o co chodzi. To będzie problem, bo tutaj nasi policjanci nie mają w ogóle dostępu. To tutaj zawsze się gubię w tych alejkach. A się zawsze martwi. Kurna, ja nic nie zrobiłem, ludziska. Gdzie to jest, się pytam już. Gdzie on jest? Dwa. Tu są szmaciarze. O! I tu kupowałeś furę ostatnio. Zajebiście, trzeba zrobić... Nie, nie robimy drive-by'a. Trzeba zrobić po mojemu. Niech psiarnia się wejdzie na łeb. Polecam, żeby tu weszli na łeb. Kurna. No już nie dam rady z nimi. Kurna. Zryjcie, tchórze! Chodź. Amigo, co, uciekliście? Gdzie oni?
Yo, straight up, M-Tech is original.
I psiarnia, pierdzielę to.
Individual, go from analog to digital. Like Starbucks red trade now, baby.
Czemu mnie szukacie? Że łapówka dawno się tylko nie lepiej.
Coming on the baseline now, go crazy.
Nasza łapówka zadziała.
Yo, straight up, M-Tech is original. Individual, go from analog to digital.
To są bagosi.
Like Starbucks red trade now, baby.
Zawsze.
Coming on the baseline now, go crazy.
Pakiet? Kolejna półka? No nie, ale to. Dobra, powiem teraz zrobić misja. Tak zrobiona. No wiesz. Nie mam czasu na idiotki. Co klikać? Dwa gości załatwieni, koło 30, nie, 30 20 było 1000 pieniędzy. No i chyba dalej będą. Także. No słabiki, że wam psiarnia, wszystko będzie. Nie boimy się tego życia. Z nami i bez nas. Bo będziemy się dupać stąd i stamtąd. Coś Noże tu są. O kurna, są tu. Rozumiesz tutaj drive-by'a? To jest Esen, ty gołąbie. Jest co można teraz zrobić? Ja tego gościa znam. Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj! Nie strzelaj! Dobra. Ty jesteś Esien. Mój Esien. Pamiętasz, to cię kupowałem brykę. Ty z Meksyku, ja z Kolumbii. Daleko od ciebie nie mamy. A jedyne, co mamy ze sobą wspólnego, że mówimy po hiszpańsku. A ty jesteś zwykłym śmieciem. Bo nawet własnej mety nie umiecie robić. Bo ona jest prosta. Jesteście przy chwilę by się za dobrzy, dlatego właśnie teraz się odstrzelę. Rozumiesz? Chyba nie masz tego za złe. Życie ulicy to jest, gościu. Albo ja cię zabiję, albo ty mnie zabijesz później. No cóż, produkujecie broń mało, ale bardziej metą. Chyba producent co, zmarł. <laughs> Może go zabijam. Prawdopodobnie to był on na Vinewood Hillsach, tak? Lości, losami mówi. Cóż, Vagos, losami można też robić. Nie mówię, że nie można. A po prostu bądź cicho. I to są twoje ostatnie, kurde, ostatnie chwile twojego życia. Ostatnie słowo masz jakieś? Ja, dobra, nic nie mówisz, Esien. Zamarłeś, twoje ziomki tutaj nic nie poradzą. O kurna. Chyba nie żyje, na stole nie żyje. Na stole nie żyje. No nie, no. Co jest ich ośka, oni... Tutaj nikt nie bywa oprócz Vagosów. No to samo stworu mnie! Nie strzelaj! Gleba, żyj to! Dobra. Nie no, bez jaj, panowie! Esien był zdrajcą! Co kurna? Au. Dobra. Tu mam was, rozumiecie? Tu mam was! Lecimy, lecimy, lecimy. Skąd ten karabin? Nie wiem. Gdzie wy jesteście do cholery? Co już odpoczywacie? Albo na chwilę nie strzelałem. Abracadabra! A kuku, kurna.
Dawać. Wy tu idziecie pod kątem, a ja już mogę odstrzeliwać. Nie macie żadnej taktyki. Oni z dwóch biorą, z dwóch mnie biorą. To się nie uda. 25 kafli, głupi jestem. Na to się zgodzić. Pojebane 25 kafli. Czyż nie ma... Basiutach. Kurna! Strzelają do mnie. Nie, nie strzelają. No to jest dziwne. Nie no. Bez jaj. Nie, ja spierdzielam, nie wiem, po auto idę. Proszę, jestem na ich ośce. Jestem na 100% oszale. Taka jest jedyna prawda. Będą wiedzieć, wszystkich familii trzeba tępić i zabijać. Super Pedro, że się odjebał. Że odjebał gówno i wagosów. Jest jakaś baba. Czy jedna jest? Kurna, no widać. Osłabieni są w chuj. To co? Odstrzelmy ją i szybko lecimy do fory. Pilnować fory można, ale jedną osobą. Głupi pomysł. No dobra, nie. Skup się. O kurna. Zjebałem. Kluczyki mamy jeszcze. Dobra, lecimy. Jest SMG, dobra. Jebane wagosy, jak mnie jeszcze nie za... Oni tego nie zostawią na bank. Nie, to jeszcze wracam. Wszystkich muszę sprzątnąć. Żebym dostał tą głupią kasę. Będę pewnie gonić. Frajerzy. Okej, było blisko. Niech tu podejdą. Ja jestem w aucie, mam pancerz. Inaczej mówiąc. Dobra, na drewaju mogę szybko sprzątnąć. Fajnie, że tak się głupio ustawiają. Oni są głupi, naprawdę. I jej, znaczy jakie jej? Oni mają IQ 5-latka, nie bardziej do mnie. Są, kurna, za śmietnikami się chowają. Sprytnie się w ogóle chowają. No i psiarnia to jedzie. Ja regeneruj się szybciej. Psy. Oni już uciekli, oni uciekli, dobra. Nie wiem, w jakichś alejkach może... Jeden tam jest, jeden tam jest. Tą psiarnię... Cześć, co? Jest tam jeden czy nie? Widziałem, jak jechałem, ale... Nie ma nikogo. No widać, że debila, bo do innych prac się nie dają. Chyba że chcieliby być gangusami, no to wtedy z dobrym pochodzeniem to można.
Nie, wszyscy sprzątnięci. Ja pierdzielę, to była okropna misja. Akcja! Można dednąć. Wiecie, co ten Geralt zrobił? Ja go złapię i go zadupię normalnie, a nie. Z OG gangu każdy robi przed nim pokłon. Bo on tyle zrobi tak, bo on tyle zrobił dla tego gangu, to jest nienormalne. Ja pierdzielę. Czego on jeszcze będzie od nas chciał? Ten gnoj. Geralt coś jeszcze od nas chciał, ale sam nie może ruszyć dupy ze swojego mieszkanka, to jakiś ty będzie mówił za niego. Skrótem mówiąc. A nie, te typy jego nie są nad OG gangu. To tak mnie szanuje.
I'll get your ass beat.
Ja sam za dużo nie zrobię.
Yeah, you got your ass tapped.
A wie...
I beat that ass, huh? Talking that shit.
Klan? Klan. Tak, klan to ty? Dobra. Klan, pytanko. Co chciał Geralt? Przebierz się. Jest taka fura jedna na parkingu. Tam masz 50 kafli, ale 25 sobie oblicz. Idzie dla ciebie, a 50 idzie do... 25 idzie dla ciebie, a 25 idzie dla policji. Wszystko jasne, wszystko jasne. I się przebierz i po prostu co? Zrób to. Czemu ja się tak kiąkam, to też nie wiem. XD trochę. Nawet nie robię chyba. Aha. A dobra, no co? Witam. Bo... I ten gość powiedział, że tę furę tu odwieźć, swoją furę wziąć na moje mieszkanie na La Puercie, bo tam jeszcze, no po prostu. No i to wszystko skrótem. Mamy tam jeszcze 10 gloków i 15, wiecie. Jest to fura? To chyba ta. 10 gloków, o fajna fura. 10 gloków i 15 akaczy, czyli tyle samo co ostatnio była AK, nie ma sensu zwiększać, skoro się nie sprzedają. Dobra. Ale fajna fura. 25 kafli. To trochę to jest. A to jest trochę będziemy mieć kafli. Bo teraz to 4, no trochę będziemy mieć. O 4, 8. To 4, 8. Tu oni powinni być. A najwyżej. A chociaż oni mówią już 3. Gdzie on ten typ jest? No jest nasz policjant ulubiony. Policjant ulubiony. Mirek.
Kasa. Proszę. Pamiętaj, dzwonimy. Przebij sobie opony, rób byle co. To co? Za 5 dni. Elo Mirosław. Jest taka łatwa akcja, naprawdę myślałem. Nie wiem, po co brałem te SMNG? Dobra, zaufany, bo od już 2 lat bierze i zarobi na tym koło 300 tysięcy. No ale jeszcze chwilę dla nas porobi. Potem go ostrzelimy. I co takiego trudnego? Robisz, mówimy, że to się opłaca, potem albo kończysz, bo ci wystarczy pieniędzy, albo po prostu nie kończysz. Dalej to robisz. A prawdopodobnie dostaniesz lepszą pracę. To się nawet nie opyla. Możesz dla lepszych ludzi robić. Zresztą ma lepszych ludzi niż Family, to trochę nieprawda. Skoro, no to pewnie teraz Marabunta i Triada będą mocniej, to możesz jakiś ich osłabić, jakiś napad, rozwalić ich, nie wiem. A to nie, za dużo odcinków, bo takie akcje po Pedro niszczą psychicznie. A ta fura. No jak ta fura? Ludzie! Ej, ludzie, naprawicie mi tą furę, bo tak wygląda. No wygląda jak gówno. Znacie kogoś? Tam bierze zawsze, czyli co?
I say we go in blazing and take down all them Ballas.
Okej, czyli to jest na tym, na
That's real shit, homie.
Lamesie. To jest pół nasze, pół Vagosów, ale bardziej nasze.
Punk ass.
Nara. No to jedziemy tam. Ale to będzie po wcięciu. A w cięciu już będę w domu. Naprawioną furą. A po drugie, to jest bardzo dobra kryjowa, ta kryjowa, bo patrzcie. Bierzemy sobie jakichś, nie wiem, balasów, Niemców, nie Niemców, tylko Jemców. Bierzemy ich tu, są tylko bezdomni, rozumiecie? Oni nic nie powiedzą, bo co bezdomnemu wierzy normalny. Gdzie tu jest wejście? No gdzie? No tu wchodzisz se, tu sobie kładziesz, tu trzymasz drzwi i celujesz i przepytujesz, to jest... Nie, no jak ja to powiem szefowie, ja do niego dzwonię, że ten na San Andreas i Vespucci Beach jest dobra kryjowa, na której są tylko bezdomni. I w sumie jest nasza. Na Miro Parku nie ma dużo bezdomnych, ale...
What's going on?
Ej, bo tak, z tym Miro Parkiem to wszystko pomyśl, bo trudno będzie do przyjęcia. Tam jest dużo psiarskich, ale tutaj mam na San Andreas, wiesz, tu byli kiedyś wagosi i tam już są tylko bezdomni, a jest taka kryjówka, tam taką mamy parę. To można na spokojnie przyjąć i tu można zwiększyć działalność handlu broni. To sobie pomyśl, pomyśl, pomyśl. To jest dobry pomysł. O, dobra, zgadzasz się. No to jeszcze nie teraz, to może na, nie wiem, za kupę, kupę odcinków.
Będziemy zarabiać na tym, tu będziemy zarabiać pieniądze. Skoki, mety, będzie mniej kasy. Ale co? Co mogę powiedzieć?
Quit wasting my time. Do you need something or not?
Tak, już ci mówię, debilu. No i tutaj jeszcze znalazłem taką jedną kryjówkę. Tu, jeśli nie chce nam dojeżdżać, tu mamy dość blisko. Zawsze może jeden snajper tam być, albo na dachu i tu strzela. Widzisz, jaka kryjówa? No na kamerce jesteś, Geralt. Kumasz? Dobra, wszystko ci powiedziałem. Co, fajnie, że się zgadzasz. Tylko potrzebujemy więcej ludzi. I to trochę czasu nam zajmie, żeby to zorganizować. I cóż. Families wchodzi na San Andreas, na Vespucci Beach.
Hey, fool, what you want? Call me back once you decide.
A na... Dobra, teraz powiem jako... Teraz nie gadam już Geralt. To te auto... Widzę... Cięcie. Idziemy do mechanika. Dwa razy, trzy razy... Dwa razy wjechałem do tego garażu, a spoko. To jest ale tak, jak się wjedzie do garażu, to auto. Chciałem żadnych szkód, ale spoko. Jestem całym szczery do bólu. No cóż, odcinek był prosty. Bardzo prosty. Zaktualizowany, równo 148 782 dolary. Kasę idziemy schować do szafy naszej, bo tam jest safe. A no i już. Ciężka ta kasa nie była, bo ostatnio Pedro ma dobrą formę dosyć. No cóż, mogę powiedzieć. Families wchodzi, Vagosi się rozdrabniają. Marabunta, cóż, to bandziory, ale można mieć maksymalnie sojusza, bo się opłaca, ale nie graniczymy z nimi, to trochę kupa, nie sojusz. Ale na przykład na przywołanie czy na jakieś deale się opłacają. Triada rzadko jest, bo ostatnio <laughs> bardzo zmalała. Na Seulu w ogóle ich nie ma. No i co jeszcze? Balasi zawsze są balasami, rzadko się w ogóle ruszają do tego miejsca. Ale taki zabierz połowę, to znajdą drugą połowę. Po prostu wezmą jakieś 15-latków, a za 2 lata będą mieć gangsta. No, Pedro miał podobnie, tylko Pedro miał wtedy 9 lat, czy tam 8. Cóż. A Families wchodzi na San Andreas. Na naszą Vespucci. Można powiedzieć, że Families jeszcze jak losów osłabimy. No bo jak losi współpracują z Vagosami, to losom przytniemy jakiś po prostu dostęp do Vagosów. Nie wiem, będziemy pilnować bardziej dróg.
To jest dobry pomysł, na każdej drodze rozstawiłem po dwóch ludzi, po czterech nawet, tylko my nie mamy tyle ludzi, to cały gang nie będzie na ośce, tylko będzie pilnował dróg. Musimy mieć więcej ludzi, takie rzeczy. Tylko propozycje, prosiłbym o suba, o lajka i o komentarz. Bardzo proszę. Nie wiem, wam to się ogląda fajnie czy nie, trochę jak fabułę, ma wszystko zaplanowane bardzo dobrze i wszystko przechodzę w naszej fabule, bo to jest jakby fabuła Pedro Gonzo. No ale cóż, się nawaliliśmy, można i spać. I w sumie taki był odcinek. To właśnie 8. odcinek Pedro Gonzo. Nara.